W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o gromadzeniu sobie skarbów. Ale właśnie te skarby, jakie skarby gromadzić, gdzie gromadzić? I dobrze Jezus mówi, nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, bo one wszystkie są marnością i one przemijają, ale mamy gromadzić sobie skarby w niebie. I dodaje, bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. A więc jakie jest pragnienie mojego i twojego serca? Co to serce pragnie? I zadbajmy, kochani, o swoje serca. To serca, aby były przepełnione Bożą miłością. Ta miłość, która czerpie źródło z serca Jezusowego, aby w nas biło serce Jezusa, a wtedy będziemy zabiegać o to, co duchowe, co nas pociąga właśnie do nieba, aby tam był nasz skarb. I słyszymy w drugiej części Ewangelii o świetle, ale też i o ciemności. Właśnie światłem jest Chrystus i warto, aby przebywać w Jego świetle. Piękny czas, czas adoracji, na który możemy poświęcić te pragnienia nasze, przedstawić Jezusowi podczas adoracji, wpatrując się w Niego, trwać jakby w blasku Jego słońca, w blasku Jego miłości. I ktoś powie, no tak, ale nie mam czasu na adorację, nie mam czasu pojechać na chwilę, wejść do kościoła, nawet przed mszą świętą i być, bo to i tamto jeszcze do zrobienia. No właśnie. I ten skarb, o co zabiegam? O to, co muszę jeszcze zrobić, czy o to, co będzie skarbem dla mnie w niebie? Kiedyś ktoś mi powiedział, zapytał, ile godzin ma doba. No mówię, 24. A on mówi, no niekoniecznie, może ten czas się wydłużyć. Próbowałem przez kilka dni zebrać się i pojechać na adorację. Zawsze były jakieś przeciwności, jeszcze to w firmie do zrobienia, jeszcze tamto. A kiedy się raz wybrałem, drugi na adorację, to prawie teraz każdego dnia, mówi ten mężczyzna, jest po godzinie przed Panem Jezusem i Pan Jezus układa jego życie. Zrobi wszystko, co było zaplanowane, jest godzina adoracji i jeszcze pozostaje czas. A więc 24 godziny zrobić wszystko, a z Jezusem jeszcze pozostaje czas. I w tym był czas najpiękniejszy, czas, aby przebywać w tej Bożej światłości przed Najświętszym Sakramentem i ubogacać się duchowo. A więc gdzie jest mój skarb?